Siedem lat temu, po dwóch latach jazdy na szosie, poszedłem na swoje pierwsze szkolenie doszkalające, tak naprawdę pokazujące technikę jazdy na asfalcie z ekipą trzy M. Kiedy dwa lata temu kupiłem moje Kayo T cztery, no już po pierwszych okrążeniach wiedziałem, że takie samo coś, takie samo szkolenie, to ktoś mi wyłoży jak chłop krowie na rowie podstawy jazdy w krosie, wiedziałem, że to mi jest potrzebne. No raz, że nie było trochę czasu, dwa też nie mogłem znaleźć nic w pobliżu na Pomorzu tutaj, żeby ktoś szkolił tak z podstaw, a to co było, no nie miałem, nie zgrywało mi się. No i teraz trafiło się szkolenie zorganizowane przez ekipę Kayo Moto z Eliaszem Davidsonem. Pojechałem i nie żałuję ani jednej chwili czy wydanej złotówki. Tor pitbike Głażewo. Szkolenie z tym panem, czyli z Eliaszem Davidsonem. Jest już kilka Kayo przyjechało, także może po dwóch latach jazdy w końcu nauczę się tym sprzętem operować. Na razie jesteśmy we trójkę, miało być około siedem osób, ale chyba wszyscy nie dojadą. Bardzo kameralnie. Także fajna sprawa. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej.
W niej zmienione nic oprócz oleju i manetek. Eee, teraz jest plan właśnie, żeby zmienić trochę przełożenia, założyć normalne opony i zobaczyć, jaki jest potencjał w ogóle tego motocykla.
Patrzeć daleko, położyć motocykl i zacząć otwierać gaz na początku zakrętu, tak? Bo motor musi nam pchać, tak? Jak go położymy, to musi być coś, co go oprze. Coś...
No jedź! Ej, zobaczę sobie, jak on przejedzie, wiesz? No już każę jechać. O kur...
Motorem!
To góra, tak?
Motorem!
Góra ciała jeszcze dorzucić.
Znaczy z motorem, żebyś się już pierwszy przejazd był super.
No, bo to... No później za bardzo już kombinuję.
No a potem już za dużo myślisz, nie?
Ta, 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 to trzeba...
Musisz położyć się.
Bo tutaj fajnie, fajnie tutaj trochę tym tyłem nadrzucić, łatwiej się wtedy skręca.
Położyć. Znaczy...
W środku regulacja.
O, telewizja trwa, bo my tu blisko Torunia.
Nie.
E, tak, żebyśmy już mieli mniej więcej wszystkie elementy toru obcykane, nie? Zakręty z wystawianiem nogi, zakręty bez wystawiania nogi, bandy, no i zostały nam skoki. Ho, ho, ho.
Co?
No daleko!
Co?
Bardziej pozycja stojąca, nie? Musi, bo tak masz łokcie nisko dosyć, to łokcie nisko i troszeczkę musisz szybciej, żeby na ten, przeskoczyć na lądowanie. I wtedy gaz, nie? Gaz musimy wcześniej, nie że jak on nam wyląduje i dopiero dodajemy gazu. Wchodzimy w powietrze, tak koło musi być napędzone, że jak dotyka, to od razu jakby musi się napędzić, że jak dotknie nawet ziemi, to nie, nie, nie będzie miał takiego oporu, nie?
Ciągnie. Czy cały... Było kameralnie, przyjechały cztery T cztery, początkowo miało być siedem osób, ale trzy nie dojechały. Co było tylko z korzyścią, no dla nas, <laughs> dla uczestników, no dla organizatora mniejszą. No ale szkolenie świetne. Krótko, Eliasz wziął nas, rozgrzewka techniczna na pachołkach, e, trochę pracy z sprzęgłem, hamulcem, e, przy turlaniu się w ramach rozgrzewki, e, trochę później szybszej technicznej jazdy. No i wjechaliśmy na tor. Generalnie tor w Głażewie, pitbike kropka p l, jest to tor pitbike'owy, ale świetny do nauki jazdy. Jest jeden fajny, jedna fajna hopa, techniczne zakręty, no wszystkie generalnie elementy. I Eliasz wziął nas parę kółek zapoznawczych, a potem trenowaliśmy każdy potrzebny element, czyli zakręty, pokonywane szybkie zakrętów, składanie się motocyklem, techniczne pokonywanie zakrętów, jazda w kolejnach, które specjalnie dzień wcześniej, jak sam mówi, rzeźbił, żebyśmy mieli kolejny, żebyśmy nauczyli się w nich jeździć, składać, dodawać gazu, a elementy skakania, kontroli nad motocyklem w locie, to wszystko było. A, jeszcze fajnie, bo był start z maszyny startowej, co e, też pozwoliło e, przećwiczyć ten element, którego tak naprawdę rzadko można poćwiczyć. Ja pierwszy raz e, widziałem i próbowałem swoich sił e, jak najszybciej wystartować. E, kiedy ta maszyna opada, bardzo, bardzo ciekawe, fajne doświadczenie, mega mi się podobało. Jeżeli chodzi o Kayo T cztery, Naprawdę. Sprzęt do nauki jazdy dla amatora naprawdę świetny. Eliasz pokazał, co można na, na tym motocyklu zrobić. Generalnie wow i szacun dla niego. Także T cztery, <laughs> jego T cztery ma, słuchajcie, nalatane dwieście motogodzin. dwieście motogodzin i on tam nic jeszcze nie robił. No oprócz typowo e, serwisowych rzeczy wiadomo, ale nic nie wymieniał, nic nie zrobił i ma dwieście motogodzin nalatane i ten motocykl dalej, dalej ciągnie, tak? Czeka, aż się zepsuje, próbuję go zajeździć na śmierć, ale jeszcze mu się nie udało, a uwierzcie mi, on ostro go tam tyra. Eliasz też przejechał się moim motocyklem, ponieważ no, jako jedyny miałem e, na swoim motocyklu inne opony niż standardowe Huangxingi. Ja muszę wam powiedzieć, że moje odczucia po założeniu Timsuna, jak tam widzicie na, na tym innym, na filmiku z Timsunem, który zamieściłem wcześniej, e, moje odczucia Eliasz dokładnie potwierdził, tak?
Kurde, na tych oponach to klej!
I jak wrażenia z zawałowego Kayo?
<laughs> Ty, ten jest za szybki.
Co za szybki?
Motor.
Taki sam jak twój.
Ale te opony to wszystko klei, to wiesz, od razu odjeżdża.
Od razu inaczej idzie.
Naj, największa różnica przód, nie? Nie.
I, zęba, i zębatka z tyłu jest ciut większa, nie?
Największą różnicę tu w przodzie, bo wiesz, przestałem walczyć, tylko zaczął mi jechać tam, gdzie chcę. Wiesz, mogę przycisnąć.
Timsun to jest, czy ten, te Huangxingi to jest beton przy tych Timsunach, nie?
Tak, nie, to jest super, nie? Taka jest różnica, że kosmos.
Tor w Głażewie, jeszcze wracając, był rano polany, był świetnie przygotowany. Ekipa polała go, był wilgotny, miejscami były kałuże, także na mokrym, śliskim, na śliskiej nawierzchni też pojeździliśmy w zakrętach, bo miejscami tam woda stała. Super, tak, można było wszystko przećwiczyć. No i tutaj się ujawniła generalna przewaga mojego motocykla. Przez chwilę myślałem, że jestem tak zajebisty, ale nie. Nie, to po prostu Timsuny. Też u mnie w Kayo teraz zmieniłem napęd i bo chciałem dać większą zębatkę, zamontowałem czterdzieści dziewięć zębów. Jeden kolega miał pięćdziesiąt zębów, mówi, że zupełnie inaczej już się nie zdążyłem przejechać jego motocyklem. I w moim odczuciu czterdzieści dziewięć zębów na tyle, trójka jest, nie jest może, znaczy jest trochę krótsza, ale lepiej z dołu ciągnie, ten motocykl się świetnie zbiera. Jak dla mnie jak najbardziej trafiony wybór, szczególnie na kręte tory, gdzie trzeba tam mocno do, dodać gazu i z dołu, żeby ruszyło i żeby poszło. Naprawdę mi się świetnie to sprawdzało. Przy skokach i przy zakrętach dwójka, trójka jak najbardziej. Polecam też zwiększyć zębatkę, ale kluczem w Kayo są opony. Także wielkie podziękowania dla ekipy Kayo Moto za zorganizowanie tego szkolenia, dla Eliasza, bo wytłumaczył wszystko i dla mnie Jakby odkryłem Kayo na nowo, wiem, nad czym muszę pracować, wiem, jakie ćwiczenia można robić, jakie elementy, jak to robić. Także naprawdę szkolenie, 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 bo pozwala odkryć zupełnie inne strony jazdy motocyklem. Czy to na asfalcie, czy w krosie, zawsze na motocyklu potrzebne jest szkolenie.